Witajcie w moim miejscu w ogrodzie, gdzie uprawiam grzyby nadrzewne zimowe. No i co? Mamy uszaka bzowego, mamy dwa gatunki boczniaka, więc przyszedł czas na ostatni grzyb z trójki właśnie takich grzybów zimowych. Zimówka aksamitno-trzonowa, czyli płomiennica zimowa. No, instrukcja dokładnie taka sama jak w przypadku tych pozostałych dwóch gatunków grzybów. Grzybnia na kołkach. Przyjrzymy się jej bardziej podczas szczepienia. Oczywiście paczka po zamówieniu przechowywana w lodówce w temperaturze 3 stopni, czyli idealnie się mieści tutaj w tym zakresie 2-5. W takich temperaturach powinniście tego grzyba przetrzymywać, żeby tutaj za bardzo się nie rozwinął. No ja niestety tydzień musiałem to trzymać i zobaczcie, już tutaj całe to foliowe opakowanie powolutku jest pokrywane białymi strzępkami, więc ten grzyb tutaj próbuje mimo wszystko się rozwijać. Tak więc zabieramy się za przygotowanie drewna do szczepienia. No a ja w międzyczasie Wam pokażę, skąd je pozyskałem. No to dwa drzewa ogłowione, a zobaczcie, ile drewna z tego wyszło. I co ciekawe, no, fajne porosty tutaj na tych wszystkich i mchy, porosty i na klonie jesionolistnym, i na wierzbie. No bo dwa gatunki postanowiłem ściąć. Zaraz będziemy wybierać, które posłużą do zaszczepienia płomienicy zimowej. Na przy okazji zobaczcie tą piłę. Wykorzystuję ją od lat. Nic w niej nie było naprawione. Jedynie takim pilnikiem ostrzę te zęby. No i dalej się sprawdza. Mam recenzję tej piły. Tam pisaliście, niektórzy widzowie pisali w komentarzach, że źle jej używam. Może tak, pilarzem profesjonalnym nie jestem. I też, jak mówiłem, jest to piła do zastosowań amatorskich. No i zobaczcie, ile drewna udało się ściąć w, bym powiedział, godzinę. Z posprzątaniem miejsca, w którym cięłem te rzeczy. No, podczas pozyskiwania drewna wierzbowego, zobaczcie, tutaj mamy pień w miarę zdrowy, ale obok gałąź już w pełni obumarła. Jakaś chubka na niej rośnie. Rozpada się ta gałąź. A tutaj zobaczcie, Już w środku wyżarte, no zostało tylko taka obręcz na zewnątrz, więc no dobrą wierzbę trzeba umieć znaleźć, żeby ten rdzeń dla tych naszych szczepionych grzybów no nie był zniszczony ani zarażony już jakimś innym grzybem. No to narzędzia mam przygotowane. Wiertarka, wkrętarka, żeby porobić otwory. No dzisiaj mam mały zwinny młotek, więc powinno lepiej udać się dobijać te kołki. O i gliną będę zalepiał tak jak ostatnio. Tak więc możemy przystąpić do otwierania opakowania. No zobaczcie, tutaj te kołki no już na takie dojrzałe wyglądają. O, tutaj zobaczcie, już zaczął się grzyb strzępki pojawiać. No zapach taki mocno grzybowy. No, takiego rozkładającego się, butwiejącego trochę drewna. No więc nie zwlekajmy. Szczepimy najpierw tego grubasa. Oj, kołeczek fajnie wchodzi. O, i tutaj tym ząbkiem można fajnie dobić. Dużo lepiej to wychodzi niż siekierą. No, w tego grubasa to damy pewnie z 5 tych kołków. Trociny też tak zostawiam, bo one się fajnie z gliną mieszają. A tutaj troszeczkę nam jednak otwór zasłoniły. Ten tak ładnie nie wszedł głęboko, ale mam nadzieję, że ładnie się grzyb i tak tutaj rozwinie.
No to wykorzystaliśmy 13, 5 poszło tu, 4 tu, 4 tu, więc 4, 8, 13. No zostało 8 sztuk, więc tak jakby jedna w gratisie. No to uprawa amatorskich grzybów wzbogacona o płomienicę zimową. Dwa bale wierzbowe, dwa z klonu jesionolistnego. No tutaj te porosty będą miały szansę się jeszcze rozsiać. Troszeczkę jeszcze na tych pniach tutaj będą miały czasu życia. No dodatkowe kołki. No tutaj 4 poszły, tutaj 4, tutaj wbiłem 6, a tutaj 5 tych startowych i jeszcze od drugiej strony dobiłem 2, więc mamy w sumie 7. No i tutaj liczę, że ten mech przetrwa, no i te płomienice fajnie tutaj z tego mchu będą wyrastały. Fajnie będzie to wyglądało. No a tak jak mówiłem w przypadku i boczniaka, i uszaka, no jeżeli to się powiedzie, no to tutaj myślę, że tą uprawę będziemy rozbudowywać tak, żeby z tych grzybów zimowych przez całą zimę móc korzystać, więc zobaczymy, Jak to będzie szło. Jeżeli macie pomysły, jakie inne jeszcze grzyby mógłbym tutaj uprawiać, dajcie znać. No na pewno opieńki nie chcę, bo trochę bym się bał, żeby na jakieś tam moje ogrodowe drzewka tutaj nie zostały zaatakowane tym grzybem pasożytniczym. A też myślałem o na przykład shiitake, ale nie wiem czy, no jest to azjatycki grzyb, ale czy on by sobie poradził w takich warunkach, jakie tutaj mam. Może kiedyś w przyszłości, jeżeli tutaj dorobię się jakiegoś pomieszczenia ogrzewanego, takiego nie za ciepłego, no to byśmy w tych workach foliowych popróbowali. No bo jak widzicie, takich drzew do skrócenia, do przycięcia, ewentualnie do wycięcia mi na działce nie brakuje, więc byłoby tutaj co szczepić, na czym. Materiał mam. Więc teraz tylko stworzyć warunki, kupić grzybnię, no i można działać. A po przeciwnej stronie działki, stamtąd Wam pokazywałem w przypadku na filmie z uszakiem bzowym, że tam kiedyś próbowałem na dziko grzyby szczepić. Przynosiłem po prostu kawałki drewna, na których już te grzyby rosły, no ale tam za bardzo to nie rosło, więc przyniosłem tutaj. Też właśnie pod budynkiem, tutaj stodoła, więc też mają takie zaciszne miejsce. I tutaj chyba będę w to miejsce przynosił takie na dziko grzyby, żeby po prostu po drugiej stronie mamy ponad 20 metrów odległości od tych grzybów, które szczepię. No i tutaj póki co te wierzbowe takie pnie poprzynosiłem i zobaczymy, czy w tym roku tutaj no jakieś płomienice się pojawią. No są już to dość mocno rozłożone pnie, zobaczcie. One są już lekkie, poniszczone przez różne owady, kora już się sypie, no ale najwyżej tutaj tą rabatę z cisami jałowcami, poziomkami wzbogacą o próchnicę, więc tak naprawdę no tutaj podwójnie możemy zyskać. Tak więc taki eksperyment na koniec też w tematyce płomienicy zimowej. No a ja już Was pozdrawiam. Do zobaczenia w innych filmach. Cześć.